Piękno zbawia świat.
Zapraszamy Państwa na audycję o dziełach sztuki, które mają wartość uświęcającą.
I artystach, którzy poprzez swoją twórczość ukazywali swoją więź z Bogiem.
Audycja Piękno zbawia świat. Radio Jasna Góra. Zapraszamy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu Piękno zbawia świat. Przy mikrofonie ojciec Tadeusz Iwaszczyszyn.
Oraz Izabela Banaszewska. Witamy serdecznie. Dzisiaj król Saul oraz Dawid będą towarzyszyć nam w rozważaniu o sztuce. Dlaczego akurat te postacie, ojcze?
Oczywiście w nawiązaniu do dzisiejszego czytania liturgicznego, pierwszego czytania, jakie Kościół nam daje do rozważenia, choć scena, o której chcemy mówić w ramach naszej audycji, jest troszkę inna, to jednak są elementy wspólne, a przede wszystkim te dwie najważniejsze postaci, mianowicie król Dawid i Saul.
Tak, to są dwaj główni bohaterowie dramatu. Dlaczego dramatu? No, przekonamy się o tym. Obraz jest dość statyczny, ale jak zobaczymy, pełen napięć. Rembrandt, to już zostało powiedziane?
Nie, właśnie teraz.
Jeszcze nie. <laughs> A zatem właśnie Rembrandt będzie artystą, nad którym się dziś pochylimy. Oczywiście o Rembrandcie słyszeli już Państwo wiele, ale przypomnijmy kilka najważniejszych rzeczy. Ojca zafascynowało to, że był ósmym dzieckiem swoich rodziców.
Tak, już zdążyłem się tym jakoś tak pochwalić swoimi odkrywkami z życiorysu naszego artysty dnia dzisiejszego, Rembrandta. Otóż był ósmym dzieckiem swoich rodziców, co jest również powiązane z życiem Dawida, króla Dawida. Jak czytamy o tym w pierwszej księdze Samuela w siedemnastym rozdziale, a dwunastym wierszu, czytamy w ten sposób. Dawid był synem Efratejczyka, tego, który pochodził z Betlejem Judzkiego, a nazywał się Jesse i miał ośmiu synów. A doskonale wiemy, że Dawid był najmłodszym i kiedy prorok Samuel przychodzi namaścić Dawida na króla, wówczas czytamy o tym w szesnastym rozdziale również pierwszej księgi Samuela, w dziesiątym i jedenastym wierszu takie słowa. I Jesse przedstawił Samuelowi siedmiu swoich synów, lecz Samuel oświadczył Jessemu, nie ich wybrał Pan. Samuel więc zapytał Jessego, czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł, pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do Jessego, poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Oczywiście tu jest mowa właśnie o Dawidzie, a więc siedmiu przedstawionych, a ósmy Dawid pasie owce, a więc podobnie jak i Rembrandt jest ósmym dzieckiem swoich rodziców, stąd może też jego zamiłowanie do tej postaci.
Tak, rzeczywiście zamiłowanie do postaci na pewno miał, bo co najmniej czterokrotnie powraca do tematu właśnie tego bohatera, właśnie Dawida. Choć sam nie był ostatnim dzieckiem, był przedostatnim dzieckiem swoich rodziców, ale też pochodził z bardzo prostej rodziny. Tak jak Dawid pasł owce, no to Rembrandt mógł się przyglądać, jak pracują jego rodzice, czyli ojciec młynarz i matka córka piekarza. Więc to też rodzina taka dosyć prosta, nie, nie królewska, bez żadnych tradycji malarskich. A Rembrandt bardzo wcześnie rozpoznaje swój własny talent. Rodzice to akceptują i postanawiają go faktycznie wysłać do Amsterdamu na naukę malarstwa. Trafia do warsztatu Petera Lastmana, który będzie studiował światłocień. I to jest niezwykłe, bo wiemy o tym doskonale, że Rembrandt stanie się niedoścignionym mistrzem światłocienia w obrazie. Rzeczywiście, Peter Lastman to realista i faktycznie z jego pracowni Rembrandt wiele wyniesie. Nauczy się także malować postacie, ukazując ich wewnętrzną głębię. Stanie się po prostu portrecistą. To będzie bardzo cenna umiejętność, aby pokazywać psychologiczną głębię portretowanej postaci. No i cóż, dzięki swoim genialnym umiejętnościom on bardzo szybko otworzy swój własny warsztat. Będzie bardzo oczywiście płodnym malarzem, stworzy ponad trzysta obrazów olejnych, ponad trzysta grafik oraz ponad tysiąc rysunków. Oczywiście wykształci ogromne grono swoich kontynuatorów, uczniów, no i naśladowców. Do dziś bardzo trudno jest niektóre obrazy Rembrandta odróżnić właśnie od obrazów pochodzących z jego pracowni i będących już pędzla jego uczniów. Do tego stopnia, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku została powołana specjalna komisja do badań twórczości Rembrandta. Wiele obrazów zostało podważonych jako nie pochodzących bezpośrednio z jego ręki, ale właśnie z ręki jego uczniów, czy też z jego pracowni. Taka też sytuacja spotkała inny obraz, dokładnie o tej samej tematyce, Dawid grający przed królem Saulem, ale nieco późniejszy. Tamten obraz został dokładnie przebadany. Okazało się w międzyczasie, że płótno pochodzi z kilkunastu aż kawałków. No i są one oczywiście kompilacją, wręcz zostały nazwane patchworkiem w ramach jednej ramy obrazu. To bardzo ciekawe. Natomiast ta nasza dzisiejsza scena jest absolutnie w jednym kawałku. Wiemy o tym również dlatego, że jest to olej na desce. Jest to jedna deska i co ciekawe, jeżeli się Państwo dobrze przyjrzą, to widzimy tutaj nawet słoje drewna. Więc to też jest bardzo nietypowe dla malarstwa Rembrandta, takie płytkie, cienkie malowanie, ponieważ no, w miarę rozwoju swojej twórczości Rembrandt stosował bardzo szerokie i grube impasty, co powodowało, że powierzchnia malarska była niezwykle gruba. Oczywiście w jakiś sposób wpływało to również na prowadzenie tego światłocienia, takie nawet bardzo rzeźbiarskie, na to, że te warstwy przebijały jedna przez drugą, ale te obrazy należało oglądać w odpowiedniej odległości. Natomiast obraz, na który dziś spoglądamy, on nie jest zbyt dużych rozmiarów, sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt centymetrów, właśnie olej na desce i jego należy oglądać po prostu z bliska. Wracamy, ojcze, zatem bezpośrednio już do naszego obrazu. Mamy dwie główne postaci namalowane w tym obrazie. Dawida i króla Saula. Troszeczkę już ojciec przybliżył nam postać Dawida, z jakiego rodu pochodził, ale musimy tutaj nawiązać do sytuacji, którą mamy w obrazie, czyli z jakiego powodu młodzieniec Dawid gra na instrumencie przed królem Saulem.
Tak, oczywiście ta historia jest jak najbardziej sceną biblijną, która też jest zapisana w pierwszej księdze Samuela. Otóż, jak doskonale wiemy, Saul jest tym pomazańcem Bożym, wybrańcem, pierwszym królem nad Izraelem, który, jak okazuje się, sprzeniewierzył się Panu Bogu, sprzeniewierzył się prorokowi Samuelowi i w ten sposób, jak czytamy na kartach Pisma Świętego, Boży Duch opuścił go, a zaczęły nękać Saula różne duchy, które trapiły jego serce, trapiły jego duszę. Nie wiadomo do końca, w jaki sposób dokonywało się te jego strapienia. Natomiast jako pomoc w tych, tych, tak moglibyśmy nazwać, atakach czy takich nawrotach strapień, zaproponowano Saulowi, aby posłać po młodzieńca, który gra pięknie na harfie. I tak Dawid został przyprowadzony do Saula, aby w momentach, kiedy Saul poczuje się gorzej, poczuje się źle, kiedy poczuje się dręczony w jakiś sposób, wtedy właśnie miał za zadanie Dawid grać Saulowi na harfie, aby jego serce się ukoiło. I teraz przeczytam ten fragment, który o tym mówi z pierwszej księgi Samuela. A więc tak, Dawid przybył do Saula i przebywał z nim. Saul pokochał go bardzo. Dawid stał się jego giermkiem. Kazał więc Saul powiedzieć przez posłańców Jessemu: chciałbym zatrzymać u siebie Dawida, gdyż mi się spodobał. A kiedy zły duch zesłany przez Boga napadał na Saula, Brał Dawid cytrę i grał. Wtedy Saul doznawał ulgi, czuł się lepiej, a zły duch odstępował od niego. Oczywiście powiedziałem o harfie, w Piśmie Świętym jest mowa o cytrze, natomiast doskonale wiemy, że Dawid, który jest autorem, przypisuje się autorstwo Dawidowi wielu psalmów, to właśnie on jest tym, który za pomocą instrumentu wychwalał Pana Boga i w ten sposób też umilał czas Saulowi, który, jak słyszymy, w ten sposób był ukarany też przez Boga, bo ten duch został przez Boga zesłany, aby w jakiś sposób Saula też obciążyć.
Tak, skąd wzięła się ta różnica w instrumentach? Otóż no, sprawa jest dość prosta. Jak wiemy, Rembrandt był Holendrem, natomiast w tłumaczeniu Biblii oficjalnej, przyjętej przez Kościół holenderski, użyto właśnie tego sformułowania harfa, tłumacząc słowo cytra, więc jest to oczywiście błąd tłumaczenia. Poskutkował tym, że w wielu obrazach właśnie holenderskich mistrzów mamy taki instrument, który towarzyszy Dawidowi. Dobrze, a więc wiemy już, że króla Saula trapił jakiś smutek i że pomocą miała być dla niego muzyka. Dlatego też w pierwszych słowach audycji mówiłam, że mamy tutaj dwóch bohaterów pewnego dramatu. Co się, ojcze, dzieje dalej, jeśli chodzi o króla Saula?
Tak, no, warto wspomnieć kilka kwestii dotyczących historii tych dwóch naszych bohaterów. Oczywiście później król Dawid, jak doskonale wiemy, pokonuje w cudowny sposób Goliata i jest okrzyknięty wielkim wojownikiem. I tak, kiedy Saul i Dawid wracają na dwór królewski, wówczas wychodzą kobiety, aby wyśpiewywać pieśni ku czci Dawida i Saula, opowiadając o tym, że Dawid pobił dziesiątki tysięcy, tymczasem Saul tysiące. I to bardzo nie spodobało się królowi Saulowi i te, od tego momentu zaczął bardzo groźnym okiem spoglądać na Dawida jako tego, który jest zagrożeniem dla jego panowania. I o tym mówi nam również pierwsza księga Samuela, osiemnasty rozdział od wiersza dziewiątego. Pozwolę sobie teraz przytoczyć ten tekst. I od tego dnia patrzył Saul na Dawida zazdrosnym okiem. A oto nazajutrz zły duch zesłany przez Boga opanował Saula, który popadł w szał wewnątrz swojego domu. Dawid tymczasem grał na cytrze, tak jak każdego dnia. Saul trzymał w ręku dzidę i rzucił Saul dzidą, bo myślał, przybije Dawida do ściany. Lecz Dawid dwukrotnie tego uniknął. Saul bardzo bał się Dawida.
To bardzo ciekawe, prawda? Saul bał się Dawida. Tak, zobaczmy teraz, co zatem przygotował dla nas Rembrandt i w jaki świat nas tutaj wciąga. No generalnie widzimy dwie postacie. Jedna z nich, czyli król Saul, Siedzi sobie, wydaje nam się, że dość wygodnie, prawda? I słucha muzyki, ale jeżeli przyjrzymy się dobrze szczegółom tego obrazu, to widzimy, że Saul nie siedzi w jakimś fotelu, nie siedzi na krześle, tylko siedzi na szezlongu. To taki mebel, który miał z jednej strony takie podwyższenie i był mocno wydłużony, dzięki czemu siedząca na nim osoba mogła sobie odpoczywać z wyciągniętymi nogami. Saul tego nie robi. Saul siedzi, zobaczmy, trzyma jedną dłoń na oparciu szezlonga, no i tak troszeczkę delikatnie się oczywiście wspiera, natomiast siedzi na brzegu tego mebla. Absolutnie nie pozwala sobie tutaj na wyciągnięcie nóg i na, na oddanie się takiej relaksacji, prawda, w muzyce.
Można powiedzieć, że ma nawet taką postawę troszkę właśnie wojowniczą, jakby, jakby stanął przed swoim najważniejszym wrogiem.
Raczej tak. Jego postawa jest bardzo napięta, o czym mówi nam zaciśnięta pięść, w której trzyma dzidę, w której trzyma broń. Teraz spoglądamy sobie, to jeszcze oczywiście nie wszystko, zaraz powrócimy do postaci Saula, ale spójrzmy teraz na Dawida. Dawid ukazany jest u stóp Saula. On klęczy na podłodze, gra na instrumencie. Niewiele z tej jego postaci tutaj widzimy, bo no, ginie nam gdzieś w mroku i ponieważ no, deska ma swoje określone wymiary, to cała postać Dawida nie weszła nam tutaj w obraz. Widzimy zaledwie jego głowę, bardziej od tyłu. Nie mamy tutaj pełnego profilu, można powiedzieć, że jest w trzech czwartych ukazana od tyłu. Ale co najważniejsze, zobaczmy, że bardzo ważny w tym obrazie jest instrument. To instrumentowi właśnie tutaj artysta poświęcił więcej miejsca niż samemu grajkowi, prawda? Instrument i dłonie Dawida, bo to one przynoszą ulgę królowi Saulowi, prawda? To dzięki dźwiękom wydobywanym właśnie przez Dawida Saul odczuwał ulgę w tych swoich zmaganiach, w tych swoich trudnościach. Powracamy znów do postaci króla Saula. Zobaczmy, w jak genialny sposób Rembrandt wciąga nas w świat psychiki króla. Co się tutaj dzieje? Oczywiście w jaki sposób on to robi? Osiąga to za pomocą światła, które jest bardzo trudne do określenia tutaj. Ono jest metafizyczne, nie jest ekspresyjne, nie jest dynamiczne, nie jest gwałtowne. Jest rozproszone. Postacie wyłaniają się tutaj z mroku bardzo stopniowo i bardzo delikatnie. Jednak to światło właśnie kieruje nas, prowadzi nas w interpretacji tego dzieła sztuki. Krok po kroku. Zobaczmy, gdzie jest, gdzie jest go najwięcej. Otóż najwięcej, ono się najbardziej koncentruje na zaciśniętej dłoni króla Saula. Tam pojawia się wręcz miejsce, gdzie obraz jest rozbielony.
Dalej to światło ślizga nam się tutaj po postaci króla Saula, oświetlając dość mocno jego twarz. No i właśnie wspomniane dłonie Dawida oraz górną część instrumentu, górną część harfy. Widzimy, że poprzez światło Rembrandt nas kieruje, kieruje na tutaj tym odbiorem, nastrojem tego obrazu, bo na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że będzie to obraz pełen spokoju i ciszy. Taki element wprowadza do obrazu właśnie instrument, właśnie harfa. Ale w kontrze do tego jest broń. Zaraz na pierwszym planie, prawda? Mamy dość długą broń i w dodatku te postaci w obrazie są tak blisko siebie. Oczywiście tutaj Rembrandt nie miał za bardzo wyjścia, bo dysponował takim rozmiarem deski. Ale zobaczmy, w taki sposób ukształtował nam tutaj kompozycyjnie to, tą historię, że no, widzimy, król Saul nie ma absolutnie żadnych problemów, żeby tą dzidą dosięgnąć w każdej chwili muzykanta, prawda? To jest ten moment, to jest to napięcie, które buduje nam tutaj w fantastyczny sposób nasz artysta. Zobaczmy teraz jeszcze na postać króla, jak on został ukazany. Mamy go siedzącego, to już wiemy, także w postawie trzy czwarte. Twarz do nas całkowicie frontalnie, ukazana en face, ale wzrok nie patrzy wcale na nas, jakbyśmy się mogli tego spodziewać, tylko patrzy właśnie na Dawida. Jest bardzo podejrzliwy. Widać, że coś go trapi.
Jakby niejako nawiązuje do tych słów z pierwszej księgi Samuela, które wspomnieliśmy, że patrzył Saul na Dawida zazdrosnym okiem. Tak dokładnie mówi nam Słowo Boże.
Ma ściągnięte brwi, prawda? On rozważa coś w tej swojej głowie. No właśnie, Rembrandt zdecydowanie każe nam się tutaj zastanowić, który to jest moment. Czy król już powziął decyzję ciśnięcia dzidą w Dawida, czy też to jest jeszcze moment, kiedy to nie wchodzi w grę, prawda? Kiedy na razie koncentruje się tylko i wyłącznie na samej muzyce, która jakby nie było, ma przynieść mu ulgę. Tak, no i teraz zobaczmy ta druga ręka króla Saula. Przytrzymuje się mocno oparcia tego mebla. Dlaczego tak jest? No zobaczmy, że gdyby chciał cisnąć teraz dzidą w grajka, którego ma u swoich stóp, musiałby choć trochę odchylić się do tyłu, wziąć zamach, prawda? Więc ta ręka, musiałby tą ręką trzymać się, aby złapać równowagę, prawda? Więc o wszystkie szczegóły tutaj Rembrandt zadbał. Pokazuje nam pełną napięcia w sobie właśnie postać króla, który no, z jednej strony się wycisza, ale z drugiej strony Planuje, co zrobić. Już podstępne myśli gdzieś krążą w jego głowie i wiemy, że ten dramat za chwileczkę się rozegra. Wiemy też o tym, że Dawid dwukrotnie uniknął, uniknął tego, tego zamachu, no ale jednak to się dokonało, prawda?
Uniknął, tak.
Więc król cisnął w niego tą bronią, którą dzierżył w ręce. Z kolei sam Dawid ukazany jest, zobaczmy, z pełnią pokory. Jego sylwetka nawet nie była na tyle ważna, żeby ją tutaj, prawda, przesuwać i umieszczać w całości. Ważne są jego dłonie, jest całkowicie oddany temu, co robi w tej chwili, czyli tej muzyce. Chce zakończyć to cierpienie króla, prawda? Chce tą ulgę przynieść. Oddaje się cały tej czynności, którą, którą tutaj wykonuje. Pełen napięcia, zobaczmy, jest ten obraz i pełen kontrastów, zarówno tych dwóch przedmiotów, które mamy najważniejszych, tak? A więc jeden wprowadzający nastrój i ciszę, czyli instrument, a drugi wprowadzający niepokój i zgiełk, no bo wszakże jest bronią.
Nawiązując do tego też warto dodać niesamowity i piękny obraz, który możemy zauważyć w psalmie sto trzydziestym siódmym, jak już wspomniałem na początku. Doskonale wiemy, że, że Dawid jest uznawany za jednego z głównych autorów psalmów. Oczywiście w tym psalmie nie ma o tym mowy, ponieważ jest to pieśń wygnańców Babilonu. I tam również jest, można tak powiedzieć, podobne napięcie między właśnie instrumentem, który widzimy na naszym obrazie Rembrandta, a między pewnym oprawcą i bronią. Otóż wygnańcy, ci synowie Izraela, wygnańcy nad rzekami Babilonu usiedli, by płakać. Wówczas na topolach tamtej krainy, tak słyszymy, zawiesiliśmy nasze harfy, bo ci, którzy nas uprowadzili, żądali od nas pieśni. Żądali od nas pieśni. Niesamowicie pięknie koresponduje to właśnie z tą sceną, o której mówimy, kiedy ten niejako, który okazuje się być oprawcą tego wydarzenia, być tym, który jest zazdrosny, jest ten, który próbuje zgładzić Dawida, jednocześnie żąda od niego pieśni, pieśni radosnej, pieśni, która mogłaby ukoić jego serce. I jeszcze raz przypomnę ten fragment, o którym, który czytaliśmy, że Dawid jak każdego dnia grał przed Saulem na harfie. Jak, jak każdego dnia. To znaczy, że była to jego codzienna czynność, umilanie, ukojenie Saula, dawanie mu choć troszeczkę takiej przyjemności, radości, czy po prostu umilanie tego czasu, który, który Saul spędzał właśnie w swoim, w swojej codzienności.
Zobaczmy, drodzy Państwo, na koniec, jak genialnie Rembrandt opowiada. Zobaczmy, on mistrzowsko wprowadza nas w historię. Wręcz zachęca do jej poznania, prawda? Po obejrzeniu tego obrazu my chcemy sięgnąć do Biblii, przeczytać całą historię króla Saula i Dawida, zobaczycie, jak to było. No, w niezwykły sposób za pomocą właśnie światła wprowadza nas w historię, wydobywa ten wątek narracyjny i zamienia się w opowiadającego tę historię. No to jest coś absolutnie niebywałego i jest to ogromne mistrzostwo właśnie Rembrandta, który potrafi tak postępować w swoich obrazach. Co robi ze światłem? No światło u niego wydobywa, prawda? Prowadzi, pokazuje najpierw aktorów tego dramatu, prowadzi nas w interpretacji, opowiada i wydobywa stan ducha każdej z tych postaci. Ale z drugiej strony Rembrandt nie ocenia, nie wartościuje. Ten osąd moralny zostawia nam. W ten sposób też jego malarstwo mówi nam o tym, że świat jest skomplikowany, że losy człowieka są bardzo powikłane, są trudne. Sugeruje nam, że no nie ma prostych odpowiedzi, prawda? On tutaj nie wartościuje bezpośrednio, nie mówi, że to ten Saul jest tym złym, a Dawid jest tym dobrym. Owszem, my we wzroku Saula widzimy, że coś tu jest nie w porządku z tą postacią, tak? Ale nie mamy żadnych innych śladów, które mogłyby nam tutaj pokazać, że jest on negatywną postacią tego dramatu, prawda? A Dawid tą pozytywną. Zresztą wiemy, że i na Dawida przyjdzie taki moment, kiedy to on zachowa się całkiem nie fair, nie w porządku i nie będzie takim ideałem, jakim byśmy go chcieli widzieć. No właśnie, dlatego też Rembrandt nie wartościuje, zostawia nam ten osąd moralny, jednocześnie dając sugestię tego, że człowiek jest skomplikowany.
I myślę, że najpiękniejsze, co można powiedzieć o naszym dzisiejszym dziele, jest to, kiedy tak sobie myślę, próbując wcielić się w ówczesnych, współczesnych Rembrandtowi właśnie odbiorców tego dzieła, to faktycznie patrząc na ten obraz, on zmusza wręcz do refleksji, do poszukiwania historii, do tego, aby zastanowić się, co tutaj jest przedstawione i dlaczego. I myślę, że ta historia biblijna namalowana właśnie w ten sposób na desce może być dla nas również taką inspiracją, że czasami jeden taki mały obraz niekoniecznie bardzo żywy, choć właśnie w taki sposób namalowany, w taki sposób przedstawiony, że on jest pełen życia, to on może nas zainspirować do tego, aby szukać dalej, aby zgłębiać historię i w ten sposób też przybliżać się do tych pięknych historii, które przecież są dla nas jak najbardziej pomocą i zawsze Biblia nas wychowuje, uczy, a ta historia biblijna namalowana przez Rembrandta również to robi.
Pozostaje nam tylko zostawić Państwu do refleksji i polecić do refleksji nie tylko ten obraz, ale i całą historię króla Dawida, którą oczywiście znajdziemy w księdze Samuela.
Tak, w pierwszej księdze Samuela zapraszamy was do tego, aby w życiu tego króla Dawida, króla Saula, no, korzystać z tych historii jako te, które mogą nas inspirować, wychowywać w naszej codzienności. Zapraszamy również do tego, aby szczególnie pochylić się nad tym pięknym dziełem Rembrandta i dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy i zapraszamy za tydzień.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Piękno zbawia świat.
Zapraszamy Państwa na audycję o dziełach sztuki, które mają wartość uświęcającą.
I artystach, którzy poprzez swoją twórczość ukazywali swoją więź z Bogiem.
Audycja Piękno zbawia świat. Radio Jasna Góra. Zapraszamy.